Niech będzie nam wolno powitać Państwa na uroczystej jubileuszowej gali z okazji trzydziestolecia firmy Regis.
Czy spodziewałeś się, zakładając markę, że po tylu latach będziesz obchodził jubileusz e, pośród takiej śmietanki towarzyskiej?
Tak, spodziewałem się, ponieważ jestem niepoprawnym optymistą i e, zawsze uważam, że należy marzeniami jakby przekraczać góry. Stąd powiem nieskromnie tak, spodziewałem się. Państwa obecność tutaj jest dla nas niezmiernie ważna. Mianowicie oznacza szacunek dla nas, szacunek dla naszej pracy, dla naszych starań, wysiłków.
Są to, można powiedzieć, urodziny, czyli bardzo ważne wydarzenie. Celebrujemy jakby jakość przede wszystkim, celebrujemy historię tej firmy.
Opowieść o, o ciągłym rozwoju, panie i panowie, i odwadze sięgania po marzenia, tak należałoby to podsumować.
Celebrujemy dziś nie tylko trzy dekady Regis, ale także
No właśnie, lista jest długa. Trzydziestolecie marki Smakowita.
dwudziestolecie marki ACTIVLAB Sport
Piętnastolecie marki VetFood.
oraz dziesięciolecie marki ACTIVLAB Pharma.
Tak, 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 brawa jak najbardziej zasłużone, proszę Państwa.
To jest ten dzień, czyli dzień jubileuszu, trzydziestolecie marki Regis. Jest na pewno z dużym przytupem ta impreza, więc zapamiętam ją na długo.
Może to dziwnie zabrzmi, ale teraz widzę, ile wspaniałych osób pracowało przy mojej linii. Tym bardziej jest to dla mnie ogromny zaszczyt i niesamowita radość, że mogliśmy współtworzyć takie fajne produkty. Bardzo serdecznie Wam dziękuję. Także kochani, Doda Du stoi tutaj nie tylko w tej pięknej sukience kinowej sukni, ale jest we, w każdym z tych ludzi. Także wielkie brawa dla nich.
Proszę Państwa, to jest, jak widać, deska do prasowania, ale to nie jest zwykła deska do prasowania, to jest niezwykła deska do prasowania. Proszę Państwa, na tej desce podpisywaliśmy umowę spółki, którą pisał mój brat Marian Achinger. Zapraszam serdecznie.
Wyobraź sobie, że spotykasz młodszego siebie. Co byś mu teraz powiedział?
Żeby marzył, wybrał sobie najlepsze marzenie i konsekwentnie realizował. Z tym garażem to jeszcze była też taka historia. Któregoś dnia zadzwonił kierowca e, ciężarówki, który powiedział, że ma towar dla nas. To była późna godzina wieczorna, więc on musi to rozładować, znaczy jemu trzeba to rozładować. Więc Zarząd w tym składzie podjął uchwałę jednogłośnie, zakasał rękawy i rozładował ciężarówkę, prawda?
Poznałem mnóstwo ciekawych osób, bardzo zaangażowanych w rozwój tej firmy, e, zarówno młodszych, jak i starszych, gdzie jest zazwyczaj burza mózgów i spotyka się właśnie pokolenie starsze, jak i młodsze i z tego powstaje fajny, ciekawy produkt.
Ale oczywiście sukces to sukces pracowników i ich ciężkiej pracy i o to, jak walczą każdego dnia, każde, każdą godzinę, każdą minutę. Bo tak naprawdę y, ja również pracuję z tymi ludźmi w terenie. Praca nie jest lekka, wszyscy o tym wiemy. Przygód i różnych problemów po drodze jest dużo, ale się nie poddają, mają bardzo dużo odwagi, zaufania do siebie. Nawet jak się coś myślą, że nie uda się, to chwilę sobie poleżymy i wstajemy i od nowa działamy, więc naprawdę bardzo Wam dziękuję. Cieszę się, że jestem częścią tego zespołu, że mam takich pracowników w swojej ekipie i jeszcze dużo sukcesów przed nami. Bardzo Wam dziękuję.
Jak ważne jest dla ciebie wsparcie e, pracowników, przedstawicieli?
Najważniejsze. I w tej kwestii niewiele więcej mam do powiedzenia. Jeszcze raz, najważniejsze.
I naprawdę jeszcze raz chciałabym wszystkim podziękować.
So I would like to invite and say welcome and thank you for coming.
Drodzy Państwo, w imieniu menadżerów firmy Regis chciałbym podziękować naszym, naszym szefom, naszym prezesom. Dziękuję Wam serdecznie w imieniu wszystkich menadżerów firmy Regis. Dziękuję serdecznie. Thank you.
Dla, dla pana prezesa Bogusława Achingera mamy pejzaż z dzieciństwa z okolic Goczałkowic.
Proszę Państwa,
Dla pana prezesa Dariusza Chyczewskiego mamy pejzaż szalony wiatrem malowany.
podczas takiego jubileuszowego wieczoru przychodzi i taki moment, drodzy Państwo, że pojawiają się na scenie osoby, które też chciałyby powiedzieć kilka słów, ze wzruszeniem pra- pewnie, prawda?
Dokładnie.
And I'd like to thank uh, Magda to having me in this amazing event. Actually, I cannot, uh, let's say, uh, cover my emotion to having me today.
I would like to thank her again without any furthermore. Enjoy with this amazing event and thanks a lot.
Najlepsze suplementy diety w Polsce. Jeżeli, drodzy goście, nie mieliście okazji y, z, przetestować tych suplementów, to śmiało trzymam za was kciuki, mam nadzieję, że szybko to e, zrobicie. Ja
I najwięksi y, zaczynali w ten sposób, nigdy się nie poddając i nigdy nie, nie wątpiąc, a nawet jeżeli mieli chwilę y, takie, to i tak wstawali, szli do przodu. Ja
Jestem dumny z tego, że idziemy wspólną drogą sukcesu, gdzie odmładzamy i przywracamy naturalny wygląd e, Polakom i Polkom.
Firma Regis miała szczęście spotykać na swojej drodze prawdziwych partnerów, tak należałoby powiedzieć, dzięki którym dzisiaj należy do liderów rynku w absolutnie wielu kategoriach.
Ale ja chciałbym jeszcze podziękować żonie tu obecnej. Ona wie za co, ja też wiem za co jej dziękować. Ale chciałbym też podziękować wszystkim żonom i mężom, partnerkom i partnerom, którzy towarzyszą y, nam i mają tę cierpliwość i wyrozumienie, że możemy tak wspaniale pracować i się rozwijać. Dziękuję serdecznie, dziękuję jeszcze raz i życzę wspaniałej zabawy do rana. Do zobaczenia wkrótce, ale nie za trzydzieści lat wcześniej. Dziękuję bardzo.